Siemanko, dzisiaj zamontujemy sobie zestaw do Golfa 4, A3, Skody Octavii, Leona, Toledo i tak dalej na tylną oś do ośki, czyli do belki z tyłu. Czterotłoczkowy zacisk z Cayenne'a plus zacisk T5 na hamulec ręczny na tarczy 330. Hamuje to już całkiem, całkiem fajnie, żeby nie powiedzieć, że to już jest no, piekło na ziemi tak naprawdę. Ten zestaw wyhamuje to Wasze auto bez żadnego problemu. Polecamy to do zestawu przedniego na sześciotłoku minimum. Do czterotłoczka z przodu można, aczkolwiek jest to jeszcze zbędne i niepotrzebne. Więc tak, do montażu tego zestawu będziemy potrzebować tarczę hamulcową 330 mm na 22 z Audi A4, B8, B9, dokładnie z S4. Tutaj to jest oznaczenie RT21355 albo 335. Macie na pewno w opisie na naszej stronie. Oczywiście potrzebujecie od nas adaptery. To są adaptery 0,27, one są do ośki. Mamy też takie same adaptery do Quattro, znaczy no inne, ale na ten sam set. Z tym zestawie dostajecie od nas śruby. Macie dwie nowe śruby do adaptera. Macie dwie śruby do zacisku T5 i dwie śruby do zacisku czterotłoczkowego. Od razu przejdźmy sobie do zacisku czterotłoczkowego. Jest to zacisk z Cayenne'a, jest to zacisk z Q7, Tuarega i tak dalej. Mamy w nim klocki. Klocki to są Ferodo FDB 1627. Już zamontowane, żeby było nam wygodniej i szybciej. No i oczywiście potrzebujecie zacisk z transportera T5 na hamulec ręczny. On nie będzie podłączony pod układ hydrauliczny, on będzie tylko i wyłącznie pod ręczny. Mamy tutaj klocki FDB 1655. Cały zestaw prezentuje się tak. Jeszcze w sumie bym zapomniał, ale na szczęście leży. Potrzebujemy tak przewód sztywny, 500, 500 mm długości, oczywiście z końcówkami M10 na 1. No i przewód w jakiś kawałek elastycznego przewodu. My tutaj akurat współpracujemy z Donocikiem, więc polecamy. Zobaczcie sobie, bardzo fajnej jakości przewody. Mamy tutaj akurat 150 mm długości, końcówka M10 na 1, M10 na 1. On po prostu ma nam niwelować drgania, które będą powstawać przy hamowaniu. No bo zacisk czterotłoczkowy tak czy siak się nie rusza, ale nie może być to na sztywno, musi być kawałek elementu tłumiącego. Przechodzimy do montażu. I zaczynamy montaż. Standardowo, co powtarzam praktycznie na każdym filmie, nie sugerujcie się tym, jak wygląda zwrotnica. Jak widzicie, ona jest przegnita, pordzewiała. Najważniejszy ten element, który nas interesuje, jest prosty. Wszystko jest mierzone na nim, sprawdzam też na innych zwrotnicach. Ona jest tylko w celach pokazowych, nikt na tym jeździć nie będzie. Czyli musicie pamiętać o wszystkich rzeczach, które zawsze robicie przy układach hamulcowych. Prosta i wyczyszczona piasta, wyczyszczone uszy tutaj przy belce w tym wypadku.
No i cała reszta musi być sprawna, musi być sprawne łożysko, dobrze osadzone i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, żeby zamontować ten pakiet, przechodzimy od montażu. Zaczynamy od montażu adaptera, tak jest najwygodniej. Bierzemy nasze śrubki i montujemy go w taki sposób. Jak widzicie, on przechodzi górą na drugą stronę. No tam będzie zamontowany nasz czterotłoczkowy zacisk. Możecie się zapytać, czemu tak, a czemu nie odwrotnie, czemu nie czterotłok tutaj. Też są takie pakiety, widziałem, aczkolwiek ten ma taką zaletę, że nie musimy kombinować z linką hamulca ręcznego. Tutaj linka hamulca ręcznego bez problemu pasuje oryginalna, ona idzie oryginalnymi mocowaniami, lekko ją po prostu wysuwamy, aby dosięgnęła po prostu większej tarczy, bardziej odsuniętego zacisku. Dobra, przykręcamy sobie to. Przy moment dokręcenia tych śrub, tych M10, bo to są M10, to jest 65 Nm. Jak już mamy zamontowany adapter, czas na zamontowanie tarczy hamulcowej. Żeby ją zamontować, potrzebujemy najpierw zamontować pierścień centrujący, wykonany z ABS-u przez nas. Pierścień po prostu nakładamy na stare centrowanie tarczy. On jest z ABS-u, nie musicie się martwić, nie stopi się ani nic takiego. Mamy go założony, nakładamy teraz tarczę. Bierzemy naszą tarczę, my sobie jeszcze wspomożemy śrubkami, bo wiadomo, jak to jest na statywie. Dobrze, my sobie to dokręcimy, aby po prostu ułatwiło nam to pokazanie tego zestawu. Dobrze, tarczę mamy zamontowaną. Możemy teraz przejść do założenia zacisku, od którego zaczniemy, tak naprawdę nie ma to znaczenia. Wydaje mi się, że zaczniemy od T5. Więc tak, bierzemy nasz zacisk T5. Nasze śruby imbusowe krótsze. I zakładamy go tak naprawdę w miejsce oryginalnego zacisku z oryginalnej strony, że tak powiem. Nakładamy, mamy jedną śrubkę. Dobrze, i mamy. Pamiętajcie o tym, że musicie mieć wcześniej albo zmontowany cały zacisk z klockami, albo najpierw przykręcić samo jarzmo, nałożyć klocki i nałożyć zacisk, no bo inaczej nie będziecie w stanie po prostu założyć do niego klocków. Linka hamulcowa. Linka hamulcowa idzie w oryginalnym miejscu, czyli tutaj. Wchodzi tu, wchodzi tu. Wystarczy, że wypniecie ją z tego mocowania na tym zakręcie.
pod tylną podłogą i bez problemu ją dociągniecie do zacisku 330 mm. Tak samo jest tutaj, tak samo jest w 4x4. Bez problemu to wystarcza. Zacisku tego nie podłączacie pod układ hydrauliczny. Ja polecam ze swojej strony wkręcić tutaj drugi odpowietrznik. Nie musicie go wkręcać w 100%, tak aby uszczelnić zacisk, bo wtedy nie będzie Wam się mógł wysunąć tłoczek, ale wkręcacie go po prostu z tego względu, aby nie wleciała Wam tam woda, nie wleciał Wam tam syf i tak dalej, i tak dalej. Zacisk ten pracuje tylko jako ręczny, jako łapka tak zwana. Naciskamy, hamulec ręczny hamuje, żebyście się nie zrazili przy pierwszym razie, bo musicie sobie ten ręczny tak zwanie podpompować. Czyli musicie parę razy tą wajchą pomachać, góra, dół, góra, dół, góra, dół, zanim ten tłoczek wysunie się na tyle, aby klocki dotknęły tarczy. Przechodzimy do montażu naszego czterotłoczkowego zacisku. Dobrze, przechodzimy do montażu naszego czterotłoczkowego zacisku. Pamiętajcie, aby nie pomylić strony. Odpowietrznik zawsze w każdym zacisku, jaki byście to nie montowali, odpowietrznik zawsze jest u góry. Nakładamy nasz czterotłoczkowy zacisk. Bierzemy nasze tym razem dłuższe śruby i przykręcamy zarówno jedną, jak i drugą, która jest tutaj koło belki, ale bez problemów dojdziecie. Załapać musicie sobie jakby ręcznie, ale już później nawet dojdziecie grzechotką z kluczem dynamometrycznym, bo zarówno te śruby od T5, jak i śruby od czterotłoka muszą być przykręcone momentem 170 Nm. Dobrze, zacisk mamy dokręcony zarówno jeden, drugi adapter, wszystko jest przykręcone odpowiednimi newtometrami. Przypominam, 65 dla M10 i 170 dla M14. Przypominam także Wam o odpowietrzniku, który zalecam tam po prostu wkręcić, a my możemy przejść do przewodu. Dobrze, zaczynamy od naszego przewodu elastycznego. W tym wypadku mamy przewód z donocika w stalowym oplocie. Dokręcamy go tutaj oczywiście i przechodzimy do naszego sztywnego przewodu, naszej 500. Bierzemy nasz przewód 500 mm długości. Wyginacie go mniej więcej w coś takiego. Zaraz Wam pokażę, jak on siada. To będziecie wiedzieć. Wpinacie go w nasze mocowanie. Możecie sobie tutaj dorobić drugie mocowanie, jeżeli chcecie. Skręcacie go z tym przewodem elastycznym i wygląda to mniej więcej tak. Przewód idzie tędy, tędy, tu i wchodzi nam znowu w mocowanie budy. No, tu jest akurat odwrotnie. Nie ma to znaczenia, wiecie o co chodzi. Trzeba sobie już to po prostu powyginać na aucie. Tak naprawdę to tyle.
I nasz zestaw czterotłoczkowy na tylną oś jest zamontowany. Tarcza 330. Wszystko działa. Mamy tutaj klocek na tej piątce teczce nie odbił, ale już jak widzicie, wszystko się kręci. Czterotłoczkowy zacisk z Cayenne'a plus T5 na ręczny. Hamuje to, myślę, że do Golfa 4 to nic więcej nie potrzebujecie. Te auta nie są ciężkie, są leciutkie względem tych nowych naszych konstrukcji, więc całkiem, całkiem zgrabnie to hamuje. Myślę, że z przodu to taki minimum sześciotłoczek, a i ośmiotłok spokojnie ten setup z tyłu zniesie. Jeśli chodzi o adaptery, są dostępne na sklepie. Cały pakiet również jest dostępny u nas na sklepie. Tak naprawdę, jeżeli Wam się podoba, możecie zasubskrybować kanał, dać łapkę w górę. Będzie tych filmów się pojawiało coraz, coraz, coraz więcej. Zaleta tego zestawu jeszcze względem 312, którą mamy, jest taka, że jest cała powierzchnia cierna tarczy wykorzystana. O co zresztą co chwilę nam przypominacie, więc macie tak, jak lubicie. Dzięki, cześć!